Dzień dobry, dobry wieczór. Ôpowiym wōm dzisiej, jako to Pōn Bōg stworzył świat i Franka z Glycarowa. Siedzi se roz tak Pōn Bōg w niebie, a ôn gazdowoł. A Pōn Bōg gazdowoł tej tak fest gazdowoł. Mioł nojhrubszōm gazdowkã w niebie. No ale tak tyż patrzi, że to gazdowka go cieszy, no ale za sobōm pełno gnoja i no i co z tym gnojym zrobić, kie ani niy ma po czym poprawiać, bo po chmurach to niy napoprawio za bardzo tym gnojym, to i tak nic niy urośnie, i tak nic niy urośnie. No ba myśli, żeby tyn gnōj kańsi wezbyć, kōmusi sprzedać abo pokupcić za cosi. No i tu wyciōngnōł telefōn, kōmōrkowy wtedy mioł telefōn. Taki dość już mioł z tych nowszych modeli. Pewnie niy wiym, czy to była Nokia, czy to Sagem bōł, niy wiym, bo ani niy patrzoł, niy poziyroł, ani mie tyż to niy ôbchodziło. No ale dobre, no. Wyciōngnōł tyn telefōn, no i dzwōni. Dzwōni do jednego kolegi, do drugigo kolegi. No ale kożdy godo, że gnoja mu niy trza, bo co bydzie z tym gnojym? A ani godajōm, że pod jarzyny to gnōj to niy za bardzo, że to wypoli. Drugi godo, że do kwiŏtkōw mu tyż niy trza gnoja, bo ôn używo sztucznych nawozōw. No ba wziōn Pōn Bōg i namyśloł, że to wyruci z nieba, bo i tak nikt niy bydzie widzioł, że zaśmieca. To co sie bydzie, ba wyruci. No i wiycie, no i ale to samemu tak sie mu niy za bardzo było zabierać do tego gnoja, no bo to ani to ôn tyż taki bōł czyściejszy, niy taki, że zababrany chodził, ba. No ba namyśloł, że to trza kogoś wynajōńć do takij roboty, bo przecie ôn niy bydzie. No i to wynajōn wtedy Ukraińcōw, a wiycie, że Ukraińcy to za byle gōwno bydōm robić. No i to wynajōn nich. No i żeby wywieźli mu tyn gnōj tam na kōniec nieba i zrzucili w tōm przepaść. No a Ukraińcy, jak to Ukraińcy, ôni zaś dużo piniyndzy tyż niy mieli. Mieli taki traktor ôspierdolony, niy wiym, czy to Rusek bōł, czy to szósteczka była. Niy bocym, taki zielōnkawy w kożdym bądź razie bōł. No ale chuj ze tym, jaki mioł kolor. Przijechali takōm przyczepkōm malutkōm. No i wywozili tyn gnōj coś 4000 rokōw, bo to kupa gnoja była sakramencka. Niy takōm, jako jo mōm za sobōm, abo ty mosz za sobōm. Była kupa, tako kupa fest. No i wziyni tyn gnōj i zaczyni wywozić. A jak już wywozili, to poszli do wypłaty do Pana Boga. A Pōn Bōg im godo, że wy i tak za gōwno robicie, to se weźcie tyn gnōj, co zostało. No i to se wziyni i poszli resztã w pizdu, bo co bydōm siedzieć.
No ale z tym gnojem to sie tak ôkŏzało, że jak tyn gnōj spadowoł z tego nieba, to durknōł w takōm sakramenckōm skałã i na tyj skale ôsiŏd cały tyn gnōj. No i Pōn Bōg to niy wiedzioł, no ale to ftoś i zadzwōniōł do niego ze skargami, że widzioł, jak z nieba gnōj spaduje, no i stoi tam w tym kosmosie, no i śmierdzi. No bo tu kòżdemu, ftoś, nikt niy bydzie waniōł gnoja, no niy? No to Pōn Bōg se myśli: „Krucyfuks, jeszcze mie podadzōm na jakōm milicjõ abo co, ba trza coś z tym zrobić”. No to namyśloł, że jak już tak tyn gnōj tam siedzi, to zasieje ino trŏwōm, posadzi jakeś krocki, drzewka, wpuści jakōm kòzã, ôwcã i bydzie wszyjsko dobre. Jako namyśloł, tak zrobiōł. Jeszcze w tyn sōm dziyń wieczōr poszedł, nakupiōł jakichś jarzyn, trŏwōw, drzewek na jarmarku, bo to prawie czwartek bōł. Tutaj nakupiōł na jarmarku tych chujōw, mujōw, no i zasioł. No i to dość fajnie, że ô tydziyń, ô dwa ôtawiło sie, bo poloł tam coś i potym jeszcze. Ôtawiała sie ta trawa, jakeś drzewko wyrosło. I dość fajnie sie mu to zwidziało nawet. No ale se myśli tak, te kòzy, ôwce tam gōniōm. To ani tu nikt tam niy juhasi, ani ba. Może by jakigo juhasa zrobiōł, żeby tu zajmowoł sie tym, no niy? No dyć tu myśli se, zrobiã se człeka. Takigo ludzia. No i ulepiōł takigo z plasteliny ludzia. No ale niy myślcie se, że na sucho, bo na sucho bōłby niy zrobiōł takigo człeka, jako zrobiōł. A telo już brzidkigo zrobiōł tego człowieka, je taki powykrzywiany taki, no ale jakoś bydzie pił coś dwa tyźnia, no to jakigo by zrobiōł tego człowieka. I to tak trochę niby skacowany, niby wypity. Ale uzlepiōł tam coś innego. No i dobra, se myśli, no. No i usnōł nareszcie. A tyn człowiek zostoł se taki ulepiōny. Myśli se, ôżywiã go jutro. No i ale usnōł nad tym człowiekiym. No i chuchnōł na niego. No a że tak gŏdōm, po przepiciu bōł, no to chuchło tak porządnie. No i to sie tyn człeczek ôcknōł, bo tchnōł w niego alkohol. No i ôspatrzuje sie tak tyn człowieczek, ôspatrzuje sie, patrzy. Krucyfiks, ale śmierdzi gorzŏłōm.
Ale byk sie tyż napił. No i poziyrŏ, na stole takŏ sakramenckŏ flaska wōdki stoi. To człowieczek bōł przi nij taki malutki. No ale jakoś i tak sie wëstermał na tã flaskę. No i wpadł do tyj butelki z tōm gorzŏłōm. No i dobrze, że sie niy utopił, bo sie prawie Pōn Bōg ôcknōł. No i wyciōngnōł go z tyj butelki, no ale chuj z tego, kie człowiek talo bōł zadupcony, że ani niy doł rady gŏdać, ani ni chuja, no niy. No to Pōn Bōg se myśli, no to kurde, piyknie. No to piyknie. Niy dość, że na kacu żech go zrobił, to go jeszcze nauczył pić i wpadł w alkoholizm. No ale gŏdŏ, no jak żech go już zrobił, no to go już zabijŏł przecież niy bydã, ba. Niechże juchasi, no niy, mi tam przi tych ôwcach niych posługuje, niych to. No i ubrał go w bacioki, doł mu piyknōm czapkã, kulã z takij gałęzi smrekowej, no i ôdwiōz go tam na tōm ziymiã. No i zostawił go tam w jakichś krzŏkach, no bo niy było wtedy jeszcze chałupōw, no niy. Baj, no taki sałasik mu zrobił, zostawił go tam koło tego sałasu, żeby se mioł ka siedzieć, jakby czasem lało. No i dobre, no. No i reszta pojechoł se do nieba, a człowiek został. No tak Pōn Bōg se myśli, myśli, no jakoż by go tu przecie nazwać? Jakoż by go tu nazwać, no? No ani tak, ani tak. Ba nazwoł go Jyndrek. Ja myśli se, a Jyndruś to takie fajne imiã. I do pijŏkōw pasuje, i do juchasōw pasuje, to niechże bydzie Jyndrek. No i nazwoł go Jyndrek. No i reszta Pōn Bōg poszedł spać. Na drugi dziyń Jyndrek budzi sie pod sałasym. Głowa go tak napierdala strasznie. Patrzy w lewo, patrzy w prawo. Gŏdŏ: „Kurwa, kaj jŏ je?” Myśli: „No dyć krucyfiks na weselu żŏdnym żech niy bōł. No to kak sie tak zadupcył? Ale chuj. Idym sie ôspatrzeć i wejscać sie”. Bo sie mu tak sakramencko chciało scać. I poszedł tam po tyj kupie gnoja ôbrośniyntyj trŏwōm, ułaził, upatrzył jakōmś ôwcã tam, kozã. I patrzy, że piykne bacioki mŏ, sportowe Adidasa na nogach. Zacieszyło go. Zatańczył se z tyj radości. No ale że bōł jeszcze wydupcony po tym przepiciu, no to go pierdolnyno. Kulkã połōmoł, baciok sie mu przedziurawił, lewy w tej, z prawej strōny. No i płace. Płace Jyndrek, bo bacioka szkoda. To firmowy baciok bōł. No i wchodzi do sałasu, siednōł koło watry i płace. I płace.
No a Pōn Bōg usłyszał, że płacze, i pojechał zajrzeć na Jędrka. No i wchodzi do sałasa i pytŏ sie: „Jędrek, coś sie stało?” Jędrek gŏdŏ: „No i krucyfiks, namyślołech, że se zatańczym, no ale sie wypierdolił ô jakōmś gałąź czy ô jakōmś wantę, już sōm niy wiym. No i kulkek połōmoł, baciok żech przedziurawił lewej z prawej strōny. No i jakoż jŏ terŏz bydã chodził po tych młakach za grzybami?” Pōn Bōg gŏdŏ: „Niy bōj sie, jŏ ci bacioki kupiym, bo za tydziyń je jarmark, ale niy wiym, czy już bydōm Adidasa, bo może Nike bydōm. No ale ci weznym i ci przywiezym. A na razie trzimej se kierpce”. A to kierpce niy były take jako dzisiŏk. To kierpce były z jakijś skōry, z kōńskigo chuja, czy z kiegoś chuja, no niy wiym wōm pedzieć. A take powykrzywiane były brzidko. No ale Jyndruś cieszył sie, no bo se mioł take kierpcoski, niy? No i gōnił se tam, pasoł se te ôwce. I choć chuja tyż pasoł, bo ino pił, bo nachowane kańsi mioł po tyj kolybie tam tyj gorzołki, tego sickigo, to ino pił całymi dniami. No a Pōn Bōg uzgodnił z nim, że za całe lato, no to dostanie 6000, no i wino co tydziyń, abo flaskę i packę papierosōw popularnych. A Jyndrek pewnie że sie zgodził, no bo cōż by sie niy zgodził, ôn rŏd zaś wypił. No to Pōn Bōg mu codziynnie tam posyłoł take wino w kartonie, zaś rŏz mu posyłoł zaś flaseczkę, no i popularne mu posyłoł. No i zawsze coś jeś mu posyłoł tam ôscepka jakigoś, no niy, czy tam sera kōńskigo, czy tam krōwskigo. No i tak se Jyndruś se zył se na tyj ziymi i tam dość dobrze mu było. I choć chuja mu tam dobrze było. Zadupcany był non stop. No już kieby fto niy prziszoł pozaziyrać tam te anioły, to jeździli, to zwiedzali, bo to Pōn Bōg dokwalowoł, że to fajnie zielono. To już Jyndrek wiecznie był tam zadupcony i spał tam, rzygoł koło tyj koleby po tych trawach, to zaś ôni potym niy chcieli już jeździć, bo jedyn rŏz janioł poszedł i w krzŏki za borōwkami czy za grzybami, niy wiym, za czym tam poszedł. No a Jyndrek sie tam zesroł i wlŏz anioł do tego gōwna. Pedzioł, że już choćby go kielo fto pytoł i kielo mu płacił, to już niy przijedzie, bo to z gōwna powstało i pełno gōwna po tym je i ôn pierdoli takōm wycieczkã. Gŏdŏ, że jak bydzie chcioł, to se pojedzie Do Czynstochowy autokarym, a nie tam takie pierdoły, po jakich będzie łaził trawskach i do gówna będzie wchodził. A anioły, wiycie, że ni majōm butōw, ba to tak nogōm wlŏz i to. Bo tego nie chcieli nawet wziąć do tego samolotu, że to śmierdzi. Musioł sie tam kąpać dopiyro w jakichś rzekach. No ale to mniejsza z tym, no i Pan Bōg se myśli, no je źle. No przecie Jyndrek pije i pije. Ba może by mu doł kogo do towarzystwa, to by może mniyj pił. No i tak se wymyślił Pan Bōg, że se stworzi babę. Ale ô tym, jak stworzył babę, to już wōm ôpowiym nastympnym razym, bo se muszę iść zakurzyć. No i przinieść se piwo, bo tak na sucho to sie strasznie źle ôpowiadŏ. Na razie.